There's nothing there, man.
Cześć, tu Panda, jest czwarta osiemnaście, a ja jestem w zajebistym nastroju do rozwalenia parę zombie mózgów. Mają mózgi? Nevermind, nie chcę tego dociekać. Radio było ostatnim razem przesłuchane, tak więc y, dotarliśmy do teatru poprzez kanały, posterunek policji i jeszcze inne zakamarki dupy szatana, ale udało się nam dotrzeć. Ym, what? Oddawać. Tak więc na początku było tutaj bardzo miłe przywitanie. Muszę powiedzieć, że akompaniament był po prostu wspaniały. Ach, przepiękny po prostu ustrój. Bardzo mi się podoba. Ta czerwień na ścianach taka stylowa. Mm, nieźle, nieźle. Damn it! Uuu. Aż zgubiła głowę dla mnie. Tak to jest z tymi kobietami. Biorą wszystko na poważnie. Uuu, a co to się stało? Aha, czyli mam tutaj zabezpieczyć odpowiednie obszary. Muszę zobaczyć tylko... Oj, przeładuję na wszelki wypadek. Yy, chcę tylko sprawdzić, pod którym bindem mam M szesnaście. Tak, to jest pod siedem, to jest pod osiem. <gasps> Mam granaty, nawet nie wiedziałem. Dobra, lecimy. Oj, nie mogę. Coś tu jest interesującego. Jakiś kluczyk dla mnie. O! Już, już, spokojnie, telefonie. <gasps> Teraz przetestujemy. Dup, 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 dup. Dup, dup. Wow. Bitches and bitches. A to on się tutaj przebił. Dzięki, stary. W sumie zapomniałem o tym miejscu. Pomógł mi. Mhm. Wow. Ej, to jest naprawdę makabryczne. Jak się tak zastanowić nad tym oczywiście chwilę, to wiecie, już tak poza grą oczywiście takie podchodzimy tutaj, od, yy, martwe ciała poruszają się w torbach, w których już nie powinny się poruszać. Brzmi to komicznie, ale to naprawdę jest przerażające. I to jest nie tak na żart, tylko mówię tak szczerze, że... Nie, że jestem strachliwy w takich grach, no czasem się mogę przestraszyć, ale sam fakt tak czegoś takiego jest mocny, muszę powiedzieć. I zadbali naprawdę o klimat. O co to się stało? Główka boli? A jaka piękna kamizeleczka. Taka sweterkowa. Lecimy na górne piętro. O, widzę już śmierdziuszka. Glock. Dup, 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 dup.
Okay, przeładujemy i spokój. Albo nie, jeszcze załatwię go właśnie Glockiem, z uwagi na to, że jak widzicie trzymam przy sobie broń, a nie chcę za bardzo tracić H P tutaj, ponieważ nie pamiętam kompletnie tego etapu. Ani trochę go nie pamiętam z Let's Playa, którego oglądałem kiedyś. To było nawet bardzo dawno temu, ale kompletnie nie pamiętam tego etapu, chociaż w większości etapów nie pamiętam. <gasps> Sorry, ale ja się takich momentów boję. Znaczy no, nieprzyjemne są dla mnie, ponieważ nie lubię pająków. On no, no, no widzicie. No scope, bitch! Deal with it. Lecimy. Ale to naprawdę jest przerażające, jak on tak ta, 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 ta. Nie dla mnie takie numery. Eee, aha. Znowu taki but z bronią i śmierdziuszek. Demet. Taktyczny odwrót. A, M szesnaście. Wow. A, można tym headshoty ładować. No to cudnie. Nie, najpierw y, przejrzę, co tutaj jest ciekawego. Ja nie wiem, naprawdę ładnie jest zrobiony y, ten poziom, ogólnie ten level. Bardzo mi się podoba. Wow. Rąbemy drewno. Au, ty, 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 świnko. Pepe. Serio? Serio? To jest nie do uwierzenia, jakie to jest uparte. Wow. No naprawdę chce nas zjeść. A szkoda mi go, że mu się nie uda. Ojej. O, amunicja? Amunicja dla mnie? Dałem szesnaście. Sweet. Okej. Śmierdziuszek. Boom. Wow. Boom. No, really? Uch, okej. Nie nie musiał, znaczy, tfu, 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 tfu. Nie udało mu się jakoś mnie przestraszyć tym razem. Ojej, biedaczku. Okej, teraz hale i yy, kulisy. Znaczy za kulisami, no jak to tak, tak, tak to powiem. No, śmiejcie się, że panda nie umie się wysłowić. Boom! What? Elegancko. Ty myślisz, że jesteś pająk i się ciebie boję? No. Okej. Aha, czyli backstage będzie tam gdzieś. Gdzieś słyszałem zombiego? No, no sto procent słyszałem. Tutaj bijamy. Pills here. P p p p p p pills here. Lecimy.
Mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli ten żart, który przed chwilą odegrałem, a nie będzie da fuck, on ma coś z głową? Panda, puk puk, to tam, mózg chyba nie. I takie tam. Ostatnie, tu coś musi być. Kibel grozy! Nawet szumi. Dobra. Mhm. Nic, bieda. Rąbemy drewno. Zaraz. Nie ma tu nic, a ja tu już chyba kurczę... No właśnie, ja pierdzielę, ja tu byłem. Przecież to jest ta pierwsza lokacja. Bo ja gdzieś tutaj słyszałem zombiego. I nie wiem, gdzie jest nasz sztywny kolega. Jezus Maria. Przestańcie. No, musiałeś mnie uderzyć, świnio. No chodź, chodź. Znaczy, świnio, panie władzo, przepraszam, przepraszam. Proszę mnie nie spisywać. No. A, roz-, rozetniemy kurtynę. Nie ma pieprzenia się z tym. Dupa? Na to wygląda. Hm. Gdzie to jeszcze można iść? Zaraz zobaczymy, czy tutaj jest jakieś alternatywne wyjście, czy tylko musimy do tamtej hali. Locked. Aha, dzięki. What? Coś tam widzę, leży jakaś broń. Ale i tak jej nie chcę. Siekiera rules. Mhm. Znowu. Tylko tym razem te się nie ruszają. Dzięki. Mam nadzieję, że nie sprowokowałem żadnych zwłok. Locked. Nie lubię. A ja tutaj byłem. Jejku, co ja wyprawiam? O, goddammit. Będzie kolejny trzydziestominutowy odcinek, który będę wrzucać czternaście dni. Czekajcie sobie krótkie cięcie, jak znajdę, gdzie trzeba iść, to zno-, wznowię nagrywanie. No to Lux, stwierdza mnie ogar, bo mistyczna panda, już wiem, gdzie trzeba iść. Tutaj to... O, właśnie tego ziomka słyszałem. No hej. Już, gitara. Yy, coś jeszcze tutaj zobaczyłem z daleka. Tak, nie wydaje mi się. Popsasa. Ej, co jest? Da fuck. Jak się tam dostać? A już wiem. Tutaj są drzwi. Hmm. Moja lepsza. Okej. Sniper ammo. Coś ciekawego dla mnie? Dupa. Kolejny niedziałający telefon. Jak to się mogło stać? Dobra.
Ladies and gentlemen, the Jared Smith Center for Performing Arts proudly presents Death of a Salesman, as performed by Doctor Hondo's interpretive dance troupe.
Serio?
Ale dowaliłem. Szybko trzeba... Ale dorypałem. Dobra, tamto się już otworzyło. Tutaj zostawię na szczęście apteczkę. Chyba. Gdzieś tu, na sto procent była. Zostawiłem ją. Tak. Była. A ja chciałem tak naprawdę, no, snajperkę. Dobra, może chociaż granatem umiem rzucić. O, really? Seriously? Wow. So much damage everywhere. No. Najpierw muszę tą apteczkę, bez niej się nie ruszę. Nie ma opcji, zią. Dobra, wiecie co, kolejne cięcie dupne. Jak znajdę tę apteczkę i podejdę wtedy na scenę i wznowię nagrywanie. Oh, thank you, ladies and gentlemen. Mua, mua, mua. O, dammit. Takiego gentlemana. A! To ja nie chcę. Damn it. A teraz znalazło mi oczywiście snajperkę. No tak. Co? Lambing day. Every day. Wow. <gasps> Cutscenka. Oj, biedulek.
I woke up to honking. Otis came back for me. I asked Otis where we were going. A trucker on his C B radio told him about a city of the living, completely surrounded by water and walled off from those creatures.
Wow.
We had to find a way there. Our best bet was to go by boat. We headed for the docks. Freedom was in sight. Otis would go down and find a boat while I covered him.
Ym, okej. Zastopuję sobie. Tutaj chyba zakończę odcinek. Save game. Okej. Ym, teraz wygląda na to, że Otis, kurczę, syn marnotrawny powrócił i nas uratował. Yeah! Wiedziałem, że nas kocha od początku. Tak więc yy, do zobaczenia w następnym odcinku. Myślę, że to by było na tyle, ponieważ nie chcę, żeby był kolejny trzydziestominutowy odcinek, nawet nie wiem, czy ktokolwiek go oglądnie. Oh, damn it. Tak więc to by było na tyle. Po raz kolejny to powtarzam. Cześć!